Cześć! Czy wiesz, co dzieje się z tkanką tłuszczową, kiedy się odchudzasz? Ciekawe. Takie pytanie zadano osobom, które teoretycznie powinny być kompetentne, tak? Czyli lekarzom, dietetykom, trenerom. I większość z nich, no skoro tkanka tłuszczowa została spalona, odpowiedziała, że w takim razie ona zamieniła się albo w ciepło, albo w energię. Niby logiczne, tak? Jest taki fizyk, Ruben Meerman, który sam stracił dość dużo tkanki tłuszczowej i postanowił zbadać głębiej ten temat. Zaciekawiło go po prostu, co się stało z tymi kilogramami, które stracił. I jego wyniki są następujące. Tkanka tłuszczowa zamienia się po prostu w dwutlenek węgla i wodę. Czyli tkanka tłuszczowa zmagazynowana to są tłuszcze proste, tak? Trójglicerydy. I one są zbudowane z tlenu, wodoru i węgla. I w momencie, kiedy my spalamy, metabolizujemy tłuszcz, wiązania między tymi pierwiastkami się rozpadają, tworząc właśnie energię, tak? Ale w przyrodzie nic nie ginie i dlatego one muszą się gdzieś podziać. I one łączą się po prostu, tworząc właśnie dwutlenek węgla i wodę. Czyli my po prostu wypacamy i wydychamy nasz tłuszcz. I to jest jeszcze taka tutaj ciekawostka, że 80% właśnie przemienia się w dwutlenek węgla i 20% w wodę, tak? Czyli ja mówię Wam o tym wszystkim nie dlatego, żeby Wam tu robić wykład z chemii, tylko po prostu, żebyście zrozumieli, jak ważne w procesie odchudzania są ćwiczenia cardio. Bo to właśnie przy cardio, zauważcie, my mamy ten przyspieszony oddech, my się bardziej pocimy, tak? I też właśnie zrozumcie to, że żeby osiągnąć jakieś cele fitnessowe, no to niestety trzeba się trochę spocić, trzeba trochę właśnie ten oddech przyspieszyć. Nie, nie ma drogi na skróty. <laughs> Nie można po prostu zacząć szybciej oddychać, tak? Bo może po prostu dojść do hiperwentylacji i stracić możesz przytomność, albo ci się zakręci w głowie w najlepszym przypadku. Także zachęcam, jeśli chcesz po prostu redukować, to ćwiczenia cardio jak najbardziej dorzuć do swojego planu treningowego. A jeśli masz jeszcze jakieś pytania, to śmiało pisz. Cześć!